No hej, witajcie na naszym z teściową kanale. Dzisiaj mamy pierwszy vlog, kiedy pojawi się nowy członek rodziny, Helenka. Helenita dołączy się do naszego zespołu vlogerek, teraz jesteśmy we trzy. E, pokażemy Wam, jak wygląda nasz dzień z teściową, odkąd pojawiła się Helena. Zrobimy razem cynamonki, pójdziemy na spacer, e, spędzimy czas z teściową i pogadamy razem. Zapraszam. No hejka.
Hello.
Pogoda nam dzisiaj nie dopisuje, a tyle mamy planów.
No, pada.
No. No rozbieraj się.
O, moja wnunia.
Dobra. Kawkę?
Kawkę.
Widzę, że moją kurtkę nosisz.
Noszę.
A zobaczcie. Ja przytyłam, a ona chudnie.
Ja sobie codziennie wybieram inną.
Teściowa już przystąpiła do pilnowania wnuczki, a ja szykuję nam śniadanie. Odkąd zostałam mamą, zaczęłam swoją przygodę z urządzeniem Blendy Go. Dzięki temu blenderowi śniadanie mam zawsze pod ręką. Dla mnie najważniejszą zaletą tego urządzenia jest to, że to jest najmocniejszy bezprzewodowy blender na rynku. Daje radę nie tylko z mrożonymi owocami, ale również z lodem. Zresztą zaraz Wam sama pokażę. Zazwyczaj moje śniadanie wygląda w taki sposób. Bierzemy jeden banan. Z racji tego, że jestem mamą karmiącą, to nie używam zwykłego mleka, tylko dodaję owsiane lub migdałowe. Pojemność tego blendera wynosi pięćset pięćdziesiąt mililitrów, więc naprawdę każdy się naje. Do blendera wsypuję dwie łyżki matchy i zazwyczaj jeszcze wrzucam parę kawałków awokado. I w tygodniu jem zdrowy posiłek. Ale z racji tego, że jest sobota, stwierdziłam, że sobie dodam dzisiaj mleko skondensowane. I wyszło przepysznie. A teraz szykujemy shake dla teściowej. Uważam, że ten prezent był dla teściowej strzałem w dziesiątkę. W końcu ona zaczęła jeść śniadania w pracy. Normalnie ładuję go sobie w samochodzie, co czyni go idealnym dodatkiem do każdej podróży. Ale tak naprawdę nie wiem, czy to jest konieczne, jeśli się nie wybieracie na więcej niż dwa tygodnie, ponieważ jednego ładowania starcza na dwadzieścia pięć użyć. A sam blender jest w pełni wodoodporny. A tak wygląda shake dla teściowej. Dodaję truskawki, do tego jagody. Zalewam to wszystko mlekiem bez laktozy. I na koniec sos truskawkowy bez tłuszczu i cukru. Przepisy i linki, gdzie można kupić składniki, zostawiam w opisie. Już wychodzimy, więc sobie tak pięknie blenduję.
Spacerek. Babcia martwi się, żeby zimno nie było.
Jak już widzicie na filmiku, zmieniłyśmy sobie nakrętki do picia. I wy również do zestawu możecie dokupić termiczne etui ochronne, książkę z przepisami i nakrętkę. Teraz macie super okazję. Blendy Go trzy ma najniższą cenę w historii. I to wszystko dzięki Black Friday. Cena na blender będzie wynosiła jedyne sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. A dodatkowo przy zakupie można będzie wygrać jeden z trzech iPhone'ów szesnaście. Uważam, że naprawdę warto. Zachęcamy do zakupu i skorzystania z promocji. Wszystkie informacje i link zostawiam w opisie.
Pada, więc wracamy do domu. Teściowa jak pędzi. Jaka chudzinka.
Już jesteśmy po spacerze, a teraz może trochę pogadamy z teściową. Chcesz pogadać?
Zawsze.
Co się zmieniło, odkąd pojawiła się Helena?
Wszystko. Że coraz bardziej mi się nie chce pracować.
Teściowa wpada coraz rzadziej od momentu, jak się pojawiła Helena.
O, jak ty kłamiesz.
<laughs> Nie, no mówię prawdę. No powiedz, że to nie jest związane z urodzeniem dziecka, tylko z ilością pracy.
Z ilością pracy to, to jest związane. I coraz bardziej już nie lubię swojej pracy, bo przez to, że nie mogę być u Helenki. Częściej.
No, nie przychodzi i nie nocuje.
Nocowałam.
Raz.
Raz.
A Helenka już ma cztery tygodnie.
Tak.
A mama tylko raz nocowała. Co to ma być? Nie chodzi mi o pomoc przy Helence, tylko po prostu o spędzanie czasu nawet raz.
Nie, nie, nie.
A we dwójkę wiadomo, że łatwiej jest z dzieckiem.
O.
A kolejna rzecz to jest to, że nie tworzymy teraz TikToków. Nie mamy czasu.
Nie mamy tak.
Nagrywamy tego vloga, ale to naprawdę jest rzadkie wyzwanie.
Wyzwanie. To jest wyzwanie już po prostu.
Ogólnie to mogłabym poświęcić trochę więcej czasu i nagrywać, zamiast gotować cynamonki.
Mhm.
Ale teściową trzeba karmić.
Bez przesady, teściowa to nie musi być.
Teraz, teraz to moim celem jest schudnąć, a żeby teściowa przytyła.
Aha.
Musimy się wymienić. Teraz to ja mam dużo ciuchów, więc takich większych, więc musisz je wziąć.
Schudniesz, schudniesz, jak ci powiedziałam.
Dodatkowo w osobnym vlogu będziemy opowiadać o moim porodzie, ale to jeszcze chwilka, ja wiem, że to długo trwa, ale proszę jeszcze chwileczkę wytrzymać. Nie z naszej winy e, są opóźnienia, ale będzie warto obejrzeć, więc nie przegapcie, łapkę w górę, zasubskrybujcie. Nie możecie tego przegapić, było ostro.
<laughs> Tak.
A my lecimy robić cynamonki. Babcia pilnuje wnuczkę, a ja rozpieszczam teściową.
A ty robisz?
I, i Helenitę, bo jak ja zjem z moim mlekiem, zje Helenita.
Tak? Na słodko.
Lecimy.
Pokażę Wam mega łatwy i sprawdzony przepis na cynamonki, które może zrobić każdy. Jeśli tak jak ja nie mieliście wcześniej doświadczenia z ciastem drożdżowym, to proszę się nie obawiać i tak Wam wszystko wyjdzie. Najpierw to sprawdzimy, czy nasze drożdże działają, dlatego potrzebujemy pół łyżeczki cukru, dużą jedną łyżeczkę drożdży i sto pięćdziesiąt mililitrów mleka ciepłego. I to odstawiamy na dziesięć minut. Jeśli Wam tak jak mi tworzy się pianka, to oznacza, że drożdże działają i możemy przechodzić dalej. Robimy ciasto. Najpierw wymieszamy wszystkie suche składniki, czyli trzysta gramów mąki, cztery gramy soli, dwanaście gramów cukru i pół łyżki cukru waniliowego. Wszystkie składniki dobrze mieszamy i odstawiamy. Z góry przepraszam, rozładowała mi się kamera, więc dalej nagrywam na telefon. Potrzebujemy jedno jajko, które ubijamy, pięćdziesiąt pięć gramów masła i nasz kubek, gdzie były drożdże. To wszystko między sobą trzeba wymieszać mikserem. Jeśli nie macie miksera i chcecie wymieszać ręcznie, to około trzydzieści minut. Jak wymieszacie, to zaklejamy folią spożywczą i odstawiamy w ciepłe miejsce na godzinę półtorej. W międzyczasie robimy karmel, który będziemy wykładać na spód naszych bułeczek. sto dziesięć gramów cukru, jedna łyżeczka cynamonu, czterdzieści gramów miodu, jedna łyżeczka cukru waniliowego i troszkę śmietanki, żeby można było to wymieszać. A teraz robimy nadzienie naszej bułeczki. Tak samo sto dziesięć gramów cukru, pięćdziesiąt pięć gramów masła, jedna łyżeczka cukru waniliowego, Dwie łyżeczki cynamonu i trochę śmietanki, żeby to znowu wymieszać. A teraz zajmiemy się ciastem. Zobaczcie, jak pięknie urosło. Musi wam urosnąć dwa razy. Wysypujemy mąkę na blat i musimy jeszcze trochę wymieszać. Po czym wałkujemy to ciasto. Musi nam wyjść kwadrat trzydzieści pięć centymetrów na czterdzieści. Kupcie mi na święta wałek, bo nie mam. Rozprowadzamy nasze nadzienie po całej długości i zaczynamy zwijać. Ciasto nie może się kleić do rąk. Pamiętajcie o tym, proszę, jak będziecie wałkować. Zawinięte ciasto będziemy kroić nicią, tak jak pokazuję na filmiku. Dodatkowo polecam zrobić polewę, czyli sto gramów serku śmietanowego mieszać z czterdziestoma gramami masła i dodać czterdzieści gramów cukier pudru. Takie coś powinno nam wyjść. Bułeczki odstawiamy jeszcze na godzinę. Muszą nam jeszcze trochę podrosnąć, a my rozgrzewamy piekarnik do stu siedemdziesięciu pięciu stopni. Pieczemy przez trzydzieści minut i takie cudo nam wychodzi. Polewą smarujemy po piętnastu minutach. Powiem Wam tak nieskromnie, lepszych cynamonek to ja w życiu nie jadłam. Polecam naprawdę spróbować.
Jak się czujesz w roli babci? Miałeś już jednego.
Masakra.
Wnusia numer jeden pokażę. Wnusia numer jeden. Mama, twoja kurtka tutaj mi wpadła. Wnusia numer jeden, Julkusia.
Nie uznaję tamtej wnusi.
I wnusia numer dwa. Helenita. O nie.
O, o, o.
O nie. Nie chcę być nagrywana. Nie dzisiaj.
Nie, coś na mnie się przyśniło.
Gwiazda.
O, babcia nie. Jest Helenita Stękalska.
Stękalska. Stanisławska, Stękalska pasuje.
O, Stanisław, o.
Cynamonki odstawiam na deser, a na obiad u nas sushi, ulubione danie mojej teściowej. Będziemy oglądać serial i jeść razem z Helenką.
Ja cię muszę pokarmić. Będę cię karmić. Naprawdę, bo inaczej nie zjesz. Chcesz coś, który chcesz.
Małe jakieś.
Ej, a jak ty będziesz jadł?
Będę. A, a jest wiadomo, że Sisi oglądamy?
Nie, zaraz nagram się.
Ja bym muszę bez sosu.
Nie, będzie suchy.
Dobra, będzie parę minut.
Teściowa chciała, żebym Wam koniecznie pokazała serial, który teraz oglądam. Same Cesarzowa Sisi, drugi sezon. Oraz test cynamonki.
Pokaż jeszcze dół tej cynamonki, jak wygląda. Bo tam na dole jest karmel. O matko. Tak jest. No. <laughs> Weź może rozerwij to.
Mhm.
Pokaż ciasto ludziom.
Gorące.
Co powiesz, bo ty jesteś od wypieków. Ubrudzona jesteś.
Pyszne.
Pyszne?
Mhm.
A coś więcej? Przepis na kanale, powiedz.
Przepis na kanale.
Mama, ty jesteś ubrudzona.
Mm. Jak zwykle.
No. Pokażę z bliska jeszcze. Karmel robi robotę, co nie?
Ale ciasto jest bardzo dobre też. Ty, synowa, zrobiłaś drożdżowe ciasto sama.
No, tak czekałam na ciebie.
Jestem w szoku. <laughs> Ja jeszcze nie robiłam. Nie, raz robiłam kiedyś.
Dla ciebie wszystko.
No, dziękuję ci bardzo. Pyszne.
Na tym kończymy nasz vlog. Zapraszamy na kanał. Zasubskrybujcie nas i czekajcie na więcej filmików. Pozdrawiamy.